Witam w Galerii 1001 drobiazgów. Chciałbym Państwu troszeczkę opowiedzieć o kawie, ponieważ pijemy ją czasami raz dziennie, czasami wiele razy dziennie. Nie zdajemy sobie sprawy, że jak mawiali starsi mieszkańcy Leszna, herbatę się pije w domu, a kawiarnie są po to, żeby pić w nich kawę, ponieważ kawa to jest cały taki ustrój, który należy dokładnie rozumieć. Kawa rośnie na krzakach, zrywa ją się i później wygląda w ten sposób jak takie orzechy laskowe, tylko takie troszeczkę mniejsze. I to jest naturalna, tak zwana zielona kawa. Należy ją poddać procesowi fermentacji, później należy ją palić i dopiero po paleniu zmielić w takim na przykład młyneczku i sparzyć kawę. Oczywiście różne są metody parzenia kawy i tym się zajmować nie będziemy, ale będziemy cały czas mówić o kawie. Jeżeli chodzi o tą maszynę, którą tutaj widzimy, jest to maszyna wyprodukowana w 1938 roku w Ludwigsburgu i ona pracowała w palarni kawy pana Ignacego Jurkiewicza w Lesznie. Była to na pewno na tamte czasy bardzo nowoczesna maszyna, z uwagi na to, że napędzał ją silnik elektryczny prądu stałego 110 V, bo takie napięcie wtedy mieliśmy w Lesznie, i był zasilany gazem, który powstawał jako produkt uboczny przy produkcji koksu, czyli był to tak zwany gaz taki świetny, który był przesyłany do mieszkań i w Lesznie można było już taki gaz używać. Poszczególne porcje kawy nabierało się tą specjalną taką łyżeczką, wkładało się do bębnów, które się obracały, dysze palników podgrzewały tutaj te specjalne komory i ta kawa była w odpowiedni sposób palona, w odpowiednim czasie, z odpowiednią temperaturą i często właśnie z dodatkami różnych aromatów, ponieważ ta kawa była specjalnie też aromatyzowana. I tak jak sobie mówimy, fachowcy mówią, że kawa powinna być w tym samym dniu spalona, zmielona i spożyta, więc jak czytam czasami na kawie, że można ją 2-3 lata używać, to ja myślę, że tam coś jest przekręcone. Jako ciekawostkę chciałem też przy tej kawie pokazać, na przykład to są oryginalne opakowania od kawy, kawa 125 gram, był tutaj palarnia kawy pana Jurkiewicza i tu jest taki fajny napis, jest napisane, że jest nowoczesna palarnia, ponieważ jest z napędem elektrycznym. Oczywiście pan Jurkiewicz musiał tą kawę rozwozić do restauracji i do sklepów. Był to specjalny samochód firmy Fiat, który rozwoził codziennie kawę do punktów, które potrzebowały kawę celem swojej produkcji i zaspokajania potrzeb klientów. Oczywiście nie każdy miał taką maszynę do palenia kawy, a można było kupić kawę właśnie i samemu ją sobie przygotować do procesu Palenia i samemu ją sobie przygotować. Najprostszym elementem do palenia kawy był tak zwany rondelek napiecykowy. Wstawiało się to w fajerkę w piecu, tu się sypało kawę, mieszało się to, żeby się nie przypaliła i doprowadzało ją się do stanu palenia. Oczywiście palono nie tylko prawdziwą kawę, palono też zboże i z tego powstała taka kawa Inka lub inne kawy, które były substytutami tej, bo tu w zasadzie ten główny smak daje ta spalenizna. Czyli powiedzmy, jeżeli mamy jakikolwiek surowiec, który poddamy paleniu, no to możemy wmówić, że jest to na przykład kawa dębowa, bo jeżeli weźmiemy żołędzie i je spalimy, to też będzie kawa dębowa, już nie wspomnę o różnych korach i innych rzeczach. Oczywiście w różny sposób można było tą kawę palić. Jest na przykład kawa palona w maszynkach na denaturat. Tutaj też właśnie wlewano denaturat. Do środka do tego bębna wkładano kawę i też obracając powodowano proces palenia. Jak już w domu był ten gaz, o którym wspomniałem, no to był bardzo podobny palnik, który możliwe, że właśnie z takiego spirytusowego został przerobiony na gazowy i też w ten sposób można było kawę palić. Chciałbym też pokazać, tu jest taka reklama z 1938 roku i ten pan Jurkiewicz zajmował się nie tylko paleniem kawy, ale też importował herbatę i miał właśnie takie swoje tutaj opakowania firmowe, swoje naklejki i dzięki temu, sprzedając swoją kawę, rozsławiał swoją firmę. Tak jak wspomniałem, nie mówię o tym, jak się kawę spożywało, bo powinno się ją pić w kawiarni. Były wspaniałe puszki, były wspaniałe opakowania. Bardzo często jest tak, że jakaś kawa się kończy, a puszkę po niej przez wiele kolejnych lat używamy do trzymania innych kaw, które może nie mają tak atrakcyjnych opakowań, ale odpowiadają nam smakowo lub jesteśmy zmuszeni pić taką kawę, ponieważ niektóre dobre kawy są bardzo, bardzo drogie. Na koniec chciałbym pokazać takie fajne kuchenne opakowanie w domu, na szafce, jeżeli ktoś miał garnitur takich opakowań na mąkę, cukier i tak dalej, to mógł też mieć takie opakowanie specjalne do kawy, gdzie jest specjalny dozownik, specjalna miarka pojemnościowa, gdzie po prostu jest odpowiednia porcja do sparzenia odpowiedniej ilości kawy. Oczywiście wszystko jak jest ładne, to jest najczęściej reklamowe, bo chcieli ludzie, żeby ludzie pamiętali o ich firmach. I właśnie pan Politowicz w Śmiglu sprzedawał w swoim sklepie kolonialnym kawę i podejrzewam, że klientom, którzy dużo u niego kupowali, wręczał z jakiejś tam okazji taki, nazwijmy to, lojalnościowe opakowanie, gdzie właśnie oni wiedzieli zawsze, że tą kawę odpili kupioną w sklepie pana Politowicza. Także znowu się koło zakręciło, jest 1001 drobiazgów, jest 1001 reklam, także reklamować się możemy na różne sposoby. Dziękuję.